Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani dwudziestego dziewiątego listopada. Jest środa. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. Kochani, ja mam ogromną prośbę. Piszcie do mnie po imieniu. Dziękuję Wam z całego serca za wszystkie komentarze, ale szukam też jednej duszy. Szukam, szukam osoby. Jest to kobieta, która napisała do mnie wiadomość pod jednym z filmów, żeby sprawdzić czakry. I nie mogę znaleźć tej wiadomości. Ja wiedziałam, że tak będzie. Ja chyba tam zostawiłam wiadomość, że prosiłabym o kontakt na mailu, ale nie mogę. Jeżeli mnie słyszysz, to proszę napisz do mnie albo na maila, albo jeszcze raz teraz pod tym filmem i, i cię znajdę. Nie mogę znaleźć. Tak to właśnie jest, wiecie, jak ja przeczytam u siebie te komentarze, już szukałam normalnie, ale już straciłam tyle czasu, że... No nie straciłam, bo to nie jest czas stracony, ale poświęciłam już teraz tyle czasu i mówię, no nie, no nie znajdę już. No dobrze, kochani, dzisiaj też będzie bardzo szybko, ponieważ zaspałam. Tak, czasami tak się zdarza, że zasypiam. Wczoraj długo nie mogłam usnąć, była ogromna burza. Po prostu do drugiej w nocy. Tu jest... Pogoda w Holandii jest niesamowita, nie? Rano mróz, po południu słońce, a w nocy burza. I pamiętajmy, że pra- pamiętajmy i praktykujmy codziennie od rana. Wdzięczność to jest naprawdę, to jest coś, co ułatwi nam życie. To jest coś, <clears throat> jeszcze teraz coś mówi, nie mów, a ja cię po, a ja pomówię. Wdzięczność to jest coś, co ułatwi, no nie powiem. Wdzięczność, o tak, wdzięczność. Gdzie ta wdzięczność? Coś mnie tutaj cały, cały czas jakiś chochliczek przy mnie stoi. Ja już wiem, co to jest, wiecie? Ja już wiem, co to jest, nawet nie wiem, czy zauważyliście, dwa razy wpisałam datę, raz ona jest wpisana na stronie, na stronie, gdzie leci film, chyba w jednym, yy, o pełni księżyca, jest dwa tysiące dwudziesty siódmy rok i o... Yy, w jednym z filmów też jest data wstawiona w tytule, dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, gdzie ten dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, on mi się wbijał od dawien. Wiecie, ja nie wiem, gdzie jest trójka, gdzie siódemka, jak się można pomylić. No widocznie można, tak? Ja, żeby wstawić coś, sprawdzam bardzo mocno te filmy, sprawdzam szczegółowo, wstawię i nieraz jeszcze coś zobaczę. To gdzieś u mnie jakaś przypadłość taka jest. Ja mam w ogóle tam dyslekcję, ortografię, cudawianki.
Ale yy, w, kochani, w, a, no i wstawiło się. I jak się wstawiło, to tak sobie myślę, kurczę, no tyle sprawdzałam, tyle patrzyłam i teraz jeszcze na stronie głównej, na pełni księżyca, dwa tysiące dwudziesty siódmy, no coś dopięło swego i w końcu mi tak tam dobrze namieszało. Ale trudno, niech sobie jest. Widocznie tak miało być. Od tego czasu, kiedy tam to jest i ja to zaakceptowałam, że się pomyliłam, to, to już tego nie ma, więc najprawdopodobniej ja też muszę zaakceptować to, że się mylę. W sensie takim, wiecie, że, że błąd jest rzeczą naturalną. Ja zawsze twierdziłam, jak pracowałam w urzędzie jeszcze i gdzieś była jakaś pomyłka, zawsze twierdziłam, nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Bo nie ma szansy, tak? Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Każdy ma prawo do pomyłki, każdy, po prostu każdy. Wy też macie prawo do pomyłki. I wiecie co, o tym też jutro opowiem. Dzisiaj tylko szybciutko kartę Archanioła wyciągniemy. O tych pomyłkach, tak? Jak nasz mózg jest zaprogramowany, to nasze poczucie wartości, jak wygląda poczucie własnej wartości. Jak to się dzieje, dlaczego tak się dzieje, dlaczego siebie nie doceniamy. Inni bardziej nas doceniają, a my siebie nie. A co anioł chce nam powiedzieć? Anioł chce nam powiedzieć, pozbądź się strachu. Natychmiast. Archaniele Michale, proszę Cię, pozwól mi poczuć się bezpieczny oraz godnym Twego przewodnictwa. Dziękuję za oczyszczanie mnie z ciężkich, trujących i toksycznych myśli lub uczuć, które wynikają z ego. Tak, dlatego mówię, już wczoraj mówiłam o tym strachu, widzicie? I to taka kontynuacja wczorajszego dnia. Ten strach, trzeba przypatrzyć się, co to jest za strach. Czy on nas prowadzi w dobrą stronę, czy on nas po prostu chce przestraszyć, tak, żeby gdzieś wyjść, żeby coś zrobić, może żeby do kogoś napisać, może żeby do kogoś się odezwać. Strach potrafi wiele, wiele nabroić, więc przyjrzyjmy się. Strach jest zdrowy. Przeczytajmy sobie o strachu i muszę naprawdę uciekać, wiecie. Pozbądź się strachu. Uwolnić trzeba ten strach. Nie można go odsuwać, tylko trzeba go uwolnić. Powiedzieć mu grzecznie, ja już tobie dziękuję. Ja już tobie dziękuję. Ja już wiem, o co chodzi. Pokazałeś mi, zrobiłeś. Ego dziękuję. Odpuśćmy ten strach. Odpuśćmy go we dwójkę. Ja go odpuszczę z ciała, ty go odpuść z siebie. I zobaczymy, co się zadzieje. I tak trzeba rozmawiać z ego. Trzeba, nie trzeba, można, bo to wiecie, jest, każdy ma wolną wolę, to jest naturalny wybór.
Archanioł Michał mówi o tym, że strach jest jedyną rzeczą, która koliduje z Twoim szczęściem i założeniami. Chcę Ci pokazać, jak uwolnić się od wszelkich zmartwień i lęków, więc możesz czuć się bezpiecznie. Karta ta wskazuje na to, że jesteś gotowy do wyjścia spoza kontroli i uwierzyć, że wszystko uda się zrobić jak najlepiej. Możliwe wybrane znaczenia kart. Podążasz we właściwym kierunku. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze, tak jak my wszyscy. Pozwól sobie na przyjęcie miłości, wsparcia i dobrobytu. Jesteś osobą, która potrafi kochać i modlitwa. Tak, i to pozwólmy sobie temu szczęściu, szczęściu dojść do nas. Pozwólmy sobie szczęściu dojść do nas. Powiedzmy, otwieram się na szczęście. Szczęście, które jest moje, przychodzi do mnie i, mieś- i zamieszkuje, zamieszkiwuje, pomieszkiwuje i mieszka w moim sercu, w mojej duszy. Roznosi się na całe ciało. Możecie sobie tak powtarzać. Wtedy głowa, ego się przyzwyczai, że jesteście gotowi na to szczęście, że nie tylko ten strach może wam sprzedawać. Moi drodzy, muszę uciekać. Przytulam was bardzo mocno. Życzę cudownej środy i zapraszam do wyzwania na temat świadomych, wysokich wibracji, żeby w tym polu częstotliwości żyć, żeby w tych częstotliwościach tylko się poruszać. A jeżeli przyjdą te niższe, doświadczymy ich, to wtedy szybciutko potrafimy się naprawić i polecieć do góry. Przytulam mocno. Magda.